Lepiej już idź, nie czekaj na kowboje. Idzie tutaj. Pośpiesz się, gdzieś ty się włóczył. Chwileczkę, a jaki mamy plan? Bardzo prosty. Pierwsi musimy dotrzeć na szczyt i walczyć jak lwy. Zaraz będzie za późno. On ma rację. Thank you. Have a seat. Should be quite a spectacle. Huh. He's right, up. up uh, get up. Come on. Uh. Try it up. Hey. Thank, Thank you, my boy. Dziękuję, mój chłopców. Jackie Tan. W filmie pod tytułem Smok. To najwyższa wieża, jaką w życiu widziałem. Nie ma sprawy, poradzimy sobie. Ta wieża jest wyższa nawet od ciebie. Reżyseria Jackie Chan. Zwyciężymy. Naszym celem jest zniszczenie. Forward, we will run. Lead us to victory. Run for the bus against all.